Dzień dobry, witam Państwa. Na początku dzisiejszej sesji europejskiej euro-dolar kształtuje się w okolicach poziomu 1,32. Zapoczątkowana wczoraj po południu próba większego odbicia szybko się zakończyła i kurs zdołał dotrzeć jedynie do okolic poziomu 1,3240. Byki nie wykorzystały nadarzającej się okazji do umocnienia wzrostów po odczycie lepszych danych makroekonomicznych z amerykańskiej gospodarki. Na krajowym rynku walutowym od rana złoty traci na wartości. Jest to już drugi dzień, kiedy rodzima waluta się osłabia. Na pogorszenie sytuacji na krajowym rynku wpływa niezdecydowanie inwestorów na eurodolarze oraz ogólnie pogarszający się klimat inwestycyjny na rynkach finansowych. Poranny kurs pary USD-PLN kształtuje się na poziomie 3,1480, a pary euro-PLN na poziomie 4,15. Na dziś zaplanowano tylko jedną istotną publikację makroekonomiczną. O godzinie 11 poznamy rewizję odczytu dynamiki PKB dla strefy euro. Tutaj analitycy spodziewają się wzrostu na poziomie 0,7% w skali rok do roku, czyli wolniej niż w poprzednim okresie, kiedy ta wartość wyniosła 1,2% w skali rok do roku. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.